Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest 10 styczeń. Nasze szczeniaczki skończyły 3 tygodnie. Przedstawiamy miot po Fabi i po Lu Imperato. Jak widać, już maluszki drepczą, siedzą i mają się dobrze. Tu kawaler drepczący nazywa się Largo. Tak sobie powoli drepcze. Tu na czele mamy Lexusa. Leksio. Na boczku jest nasza kochana jedyna Luna. Luna. Luncia. Chodź, pokaż się. Lunka. Hej. A tam w tyle mamy ziewającego Lukę. Piesek długowłosy. Jedyny w tym miocie. Lexus. Silny pies. O. Wie, gdzie miska, gdzie jedzenie. O, interwencja mamy zaraz będzie potrzebna. A panowie tutaj się bawią, podgryzują. Hej, hej przyjaciele. Cześć, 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 cześć słonko. <laughs> Chodź, chodź. Chodź tu. Chodź tu. Chodź do mnie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu za paluszkiem. Chodź, chodź, chodź. Chodź tu. Jesteś ciekawy, nie? Ty jesteś ciekawy. Co tu się dzieje? Co tu się dzisiaj dzieje, co? Uff. Oj. Ojej, jaki ty jesteś malutki. Ty jesteś malutki.
A nie ma jak piramida. Jeden na drugiego, jeden na drugiego. <laughs> Co zrobiłeś? Co tam zrobiłeś? O, no. No. Luka. Luka. Hej. Hej. Do zobaczenia wkrótce.